Witam. Dzisiaj będę chciał Wam pokazać taką ciekawostkę, zwłaszcza dla osób, które posiadają małe pilarki niedużej mocy. Dlatego, że będę chciał na tym filmie sprawdzić, jak zmiana układów tnących wpływa na prędkość cięcia pilarki, na to, jak się nią pracuje. Dlatego, że w tej pilarce, w tej pilarce mam tutaj układ tnący na rowek jeden przecinek jeden milimetra. Jest to trzy ósme piko. Natomiast wiele osób pisało pod filmem, w którym ją prezentowałem, że oni sobie zmieniają na trochę szerszy rowek jeden przecinek trzy milimetra, dlatego że ta prowadnica jest dosyć wąska i giętka przez to. Ale tutaj, tutaj taka ciekawostka, to dotyczy tak naprawdę nie tylko tej pilarki, ale wszystkich, w których da się takie zamiany porobić, więc to nie jest film tylko dla osób posiadających takie sztile. W każdym razie ciekawostka jest taka, że będę chciał zmienić właśnie tą prowadnicę i łańcuch z jeden przecinek jeden milimetra rowek na jeden przecinek trzy milimetra od większego modelu. Zobaczymy, tak jak wiele osób pisało, że robi, zobaczymy, jak to wpływa na cięcie. Myślę, że może dosyć znacząco wpłynąć, dlatego że tu nie chodzi o samą szerokość rowka, ale już na oko widać, że łańcuch przy tym rowku oryginalnym jeden przecinek jeden jest dosyć wąski w porównaniu z tym, który mam do rowka jeden przecinek trzy. Tutaj są dużo węższe zęby, więc myślę, że sposób cięcia będzie się dosyć mocno różnił. Właśnie chcę zobaczyć, jaka będzie różnica w prędkości, w jakości cięcia. Dodatkowo jeszcze mam tutaj też, bo wiem, że niektórzy w małych pilarkach chcą sobie zmieniać zębatki na pływające, bo zwykle mamy sztywne, więc mam też zębatkę tutaj pływającą. Będę chciał ją zamienić, ale pamiętajmy, że zębatki pływające, one tak jakby potrzebują więcej miejsca, więc mają o jeden ząb więcej. W tej chwili jest sześciozębna sztywna, a ja będę chciał zmienić na siedmiozębną pływającą. Zobaczymy, jak to z kolei wpłynie na sposób cięcia i prędkość. Też może być ciekawe dla wielu osób, ale to jeszcze nie wszystko, dlatego że mam też tutaj zestaw Oregona Speedcut Nano, który teoretycznie ma ten sam rowek, jak jest oryginalny w tej pilarce, czyli jeden przecinek jeden milimetra, ale ponieważ to jest nano, więc on tak jakby powinien mieć węższe zęby. Niby ten sam rowek, ale z tego, co się orientuję, to nano oznacza właśnie takie zwężone zęby, węższy żas. Zobaczymy, czy rzeczywiście jest ten żas węższy i czy na tym zestawie będzie pilarka cięła sprawniej jakoś, trochę szybciej. Dodatkowo jeszcze tutaj taka różnica jest znacząca, dlatego że ten zestaw jest na zero trzysta dwadzieścia pięć mały ząb. Oryginalnie oba te Zestawy będą na trzy ósme piko, czyli tak jak jest ta pilarka sprzedawana, a tutaj zmienię na zero trzysta dwadzieścia pięć mały ząb. Na pewno każdy z Was zna zestawy na trzysta dwadzieścia pięć, natomiast to jest mały ząb, więc taka trochę można powiedzieć, że nowość. Zobaczymy sobie, jak ona będzie cięła właśnie na tym zestawie tnącym. Więc jeśli ktoś jest... A, jeszcze tak wspomnę, że tutaj w środku w pudełku w zestawie jest też zębatka właśnie sztywna właśnie na, na tą pilarkę, żeby dopasować do tej podziałki łańcucha. Także jeśli ktoś jest ciekawy, jak to wyjdzie, zapraszam do oglądania. A więc zobaczmy najpierw, jak ta pilareczka M S sto sześćdziesiąt dwa tnie na swoim oryginalnym najpierw zestawie, czyli trzy ósme piko rowek jeden jeden. A teraz zobaczmy zestaw Stihla z innej pilarki ze sto osiemdziesiątki albo sto osiemdziesiątki dwójki. W każdym razie znowu mamy trzy ósme piko, ale rowek tym razem jeden przecinek trzy milimetra. Tutaj widzimy porównanie zębów w łańcuchu Stihla jeden, rowek jeden jeden i rowek jeden trzy. Ten z większego rowka jest dużo większy. Oba są pół dłuta, ale dużo większy ząb.
Teraz wracamy do podziałki jeden jeden, czyli oryginalna prowadnica i łańcuch, ale zmieniłem zębatkę na pływającą, siedem zębów zamiast sześciu. Zobaczmy, jak to wpłynie na cięcie. I teraz ostatnia już kombinacja, czyli łańcuch i prowadnica i zębatka też Speedcut Nano Oregona, czyli tym razem zero trzysta dwadzieścia pięć, nie trzy ósme Pico i szerokość rowka jeden jeden. Teraz widzimy porównanie wszystkich trzech łańcuchów. Z, z lewej strony jest Oregona Nano. Wydaje się węższy od trzy ósme Pico jeden jeden, ten, tego pośrodku, ale chyba dlatego, że jest po prostu trochę dłuższy i wydaje się być smuklejszy. Natomiast samo ostrze wygląda bardzo podobnie. Chyba jest tej samej szerokości albo podobnej. Zobaczmy, jak to tnie. Może troszkę szybszy. Trochę na pewno inaczej, inne jest odczucie z cięcia. Ale ten łańcuch, ja, on jest nowy, ja go nie ostrzyłem w ogóle, a tamte dwa były ostrzone zaraz przed tymi cięciami, czyli że były świeżo naostrzone, ale ręcznie. Natomiast ten, ten jest fabryczny. A teraz zobaczmy jeszcze, jak się te różne zestawy tnące sprawują na Bardziej dopasowane już średnicy do tej wielkości pilarki, dlatego że tu jest jeden przecinek sześć konia tylko. Więc zobaczmy, jak ona tnie taki materiał, że tak powiem, przeznaczony dla siebie, ale tu jest twarde drewno. We, y, cieńsze, ale twarde. Zobaczmy. Tym razem odwrotnie, czyli najpierw tnę tą prowadnicą, tym zestawem, który był ostatni poprzednio. Przed chwilą był zestaw Oregona Nano. Teraz mam zestaw oryginalny od tej, jeśli chodzi o łańcuch i prowadnicę, oryginalne, czyli rowek jeden jeden, trzy ósme Pico. Tylko zębatka jest ta większa, pływająca, na siedem zębów. A, to co, to co jeszcze muszę zauważyć, to ewidentnie czuję, że ta pilarka nie ma mocy do takiej zębatki. Owszem, tutaj jest większa prędkość łańcucha może, ale w materiale to i tak wszystko zwalnia, bo silnik nie daje rady, więc moim zdaniem nie ma sensu za bardzo ta, ta zębatka. Chyba że w bardzo cienkich gałązkach, nie wiem, no wtedy może tak, bo wtedy nie będzie obciążenia, nie będzie zwalniać. Teraz mamy zestaw na rowek jeden trzy, trzy ósme Pico.
A więc ostatni już e, zestaw, zębatka sześć zębów, rowek jeden jeden, trzy ósme piko, czyli oryginalny zestaw z tej pilarki. Zobaczymy teraz, e, czy ten oryginalny zestaw, który jest w tej pilarce, który z nią dostajemy, czy on jest najlepszy do tej pilarki, czy może któryś z tamtych wyszedł lepiej. Jestem zdania, że nie wiem dlaczego, ale y, trochę gładziej mi pracowała na tym łańcuchu, na zębatce stałej sześć zębów, niż wcześniej na zębatce siedem zębów y, tej pływającej. Nie wiem dlaczego. Takie miałem odczucia. Może to taki kawałek się trafił drewna. Y, w każdym razie y, zaraz przejdziemy do jakiegoś podsumowania. A teraz zobaczcie, jakie żazy robią te łańcuchy, te zestawy. Ewidentnie ten po prawej jest najszerszy, w środku najwęższy, z lewej pośredni. I teraz tak, z lewej jest łańcuch Oregon Nano.
który powinien być niby taki wąski. A się okazuje, że tutaj trzy ósme Piko od Stihla jest od niego sporo węższy, a trzy ósme Piko jeden trzy rowek, bo ten w środku jest, ten wąski ma jeden jeden rowek, tak jak ten nano zresztą. Tutaj jest jeden trzy, jest dużo szerszy. Oczywiście tutaj na wejściu zawsze ten łańcuch trochę bardziej go tak jakby na boki szarpie, więc wejścia są zwykle trochę szersze. Dlatego mam drugi zestaw, gdzie odrąbałem wierzchnią część, żeby zobaczyć, zmierzyć w środku, jakie są żazy. I tu się nic tak naprawdę nie zmieniło. Zaraz Wam pokażę dokładniej. A więc tak, tutaj mamy ten najwęższy żaz środkowy. Ma jakieś niecałe pięć milimetrów w najwęższym miejscu, bo oczywiście różnie z tym bywa, troszkę czasami jest szerzej, czasami wężej. Ząb pilarki wiadomo, że trochę jest szarpany na boki też. W każdym razie można powiedzieć, że jest pięć milimetrów. Jest na suwmiarce teraz tak ustawione pięć, czyli ten żaz ma piątkę. Ten obok, zobaczcie sobie, jest tutaj luz, tutaj jest sześć milimetrów. Mierzyłem wcześniej, jest sześć milimetrów, a ten najszerszy ma od siedem przecinek dwa do siedem przecinek osiem. Ten łańcuch tak jakby najbardziej szarpało na boki. I zobaczcie, tutaj faktycznie widać, że ta szerokość jest dużo większa. Na suwmiarce cały czas jest pięć milimetrów, tak jak było tu na tym najwęższym. Także jednak trzy ósme Piko jest najwęższym łańcuchem, najwęższy żaz robi. A więc widzieliśmy, jak cięła ta pilarka na tych różnych zestawach. Napiszcie, co o tym myślicie, jak Wam się podobało, który zestaw was, waszym zdaniem najlepiej wychodzi. Natomiast ja muszę powiedzieć, że odczucia z cięcia mocno się różnią w zależności od tego, jaki materiał tniemy. To, co mnie trochę zaskoczyło, to że na tym twardszym jesionie były na wszystkich zestawach były mniejsze drgania niż podczas cięcia brzozy. Podejrzewam, że dlatego, że brzoza jest po prostu szersza i tam te zestawy pracowały na, na całą długość prowadnicy i dlatego może generowały większe drgania, ale to jest miękka pilarka, fajnie y, amortyzująca, więc to nie były jakieś bardzo duże drgania. Y, było ok. Generalnie, jeśli chodzi o y, czasy cięć, to najszybszy był y, Oregon Nano, chociaż to też trochę dziwi, dlatego że jego żaz nie był najwęższy. Może dlatego, że to jest zero trzysta dwadzieścia pięć podziałka, ma tak jakby gęstsze zęby, może dlatego, albo bardziej prawdopodobne, myślę, że chodzi o to, że On ma tak jakby zębatkę, no bo to jest podziałka zero trzysta dwadzieścia pięć, więc średnica jego zębatki, ona ma siedem zębów, więc jest tak jakby trochę mniejsza niż trzy ósme piko siedem zębów pływająca, ale trochę większa niż sześć zębów trzy ósme piko stała. Więc tak jakby ta zębatka była po środku. Być może, że właśnie do tej pilarki na, przy tej mocy utrafiona była średnica zębatki i dlatego może najszybciej on ciął. Nie wiem. Na pewno jeśli chodzi o obciążenie pilarki, to wydaje mi się, że naj, najraźniej pilarka pracowała na zestawie jeden jeden rowek Stihla na sześć zębów, czyli na tym oryginalnym, ale nie najszybciej się okazuje. Chyba drugie, drugie miejsce, jeśli chodzi o prędkość, zajęła, niewiele wolniej od Oregona Nano. Same zęby, tak jak pokazywałem na pewno już, są bardzo podobne w obu łańcuchach, a wyniki wyszły jakie wyszły. Natomiast najgorzej, znaczy najgorzej, no trochę gorzej wyszły te łańcuch jeden trzy rowek, czyli ten najszerszy łańcuch z największymi zębami. On troszkę więcej szarpał niż, moim zdaniem, troszkę więcej niż pozostałe dwa i też równo, równo z nim mniej więcej ciął łańcuch jeden jeden, ale z zębatką na siedem zębów, pływającą. Czyli jak dla mnie nie ma sensu w tych pilarkach zmieniać na pływającą. Nie zauważyłem, żeby szarpanie było pilarki mniejsze, prędkość cięcia była gorsza. Wręcz powiedziałbym, że szarpanie było tak jakby większe na, na tej zębatce pływającej. Podejrzewam, że dlatego, że ona jest większa, bardziej obciąża pilarkę. Pilarka w materiale pracowała trochę tak jakby wolniej i dlatego może te szarpania były wyraźniejsze. Tak przypuszczam, nie wiem. W każdym razie mi się nie podobała praca, najgorzej mi się podobała praca tamtą pilar, pilarką z tamtym zestawem na, na pływającej zębatce. Dodatkowo jeszcze był mocno, było, była mocno obciążona pilarka, było czuć w materiale, że, że to nie jest to, nawet w tym cieńszym drewnie, ale twardym. To też, też było czuć to obciążenie za duże. Nie, nie podobało mi się. Może do jakichś bardzo cienkich gałązek ok, ale do grubszych moim zdaniem nie. Natomiast wiele osób, tak jak mówiłem, zmienia sobie na zębatki, nie na zębatki, na zestawy tnące jeden trzy, czyli te szersze, po to, żeby mieć prowadnicę sztywniejszą. I owszem, powiem Wam, że te prowadnice jeden jeden rowek w obu przypadkach i, i Stihla, i Oregona mają trochę, trochę taką swoją giętkość, no bo to są wąskie prowadnice.
Ta na jeden trzy jest trochę sztywniejsza. Pewnie nawet nie zauważycie, ja to trochę czuję w rękach, ale minimalna różnica. Dla niektórych może to być ważne. Ja wiem, dla mnie ja na razie nie, nie zauważam żadnego plusu tego, żeby sztywniejsza była prowadnica. Mi to tak naprawdę nie przeszkadza za bardzo, ale jak, jak ktoś chce mieć sztywniejszą, to może sobie zmienić na właśnie taki zestaw, trochę szerszy łańcuch, szersza prowadnica. Będzie, tak jak widzieliście, wolniej, ale sztywniej, jeśli ktoś tak woli, nie ma problemu. Może sobie zmieniać, tak? Generalnie Oregon wypadł trochę lepiej, trochę szybciej, ale czy warto kupować dla tej niewielkiej różnicy w prędkości cięcia? Myślę, że dla tej różnicy nie warto, ale, ale, ale ten zestaw jest tani. Cały ten zestaw kosztował mnie sto złotych, a przecież i tak kiedyś będziemy musieli wymienić w pilarce i zębatkę, i łańcuch, i prowadnicę. I wtedy kupując każdy element osobno, prawdopodobnie zapłacimy więcej. No nie wiem, <laughs> ale tak, taka dygresja trochę, bo niedawno kupowałem zębatkę, samą zębatkę zwykłą, sztywną do Echo i sama zębatka kosztowała mnie sto dwadzieścia złotych, a tutaj mamy cały zestaw. Także jeśli chodzi o cenę, to mi się zdaje, że jest atrakcyjna. Ale czy jest sens zakupu, to już każdy musi sobie sam decydować. Myślę, że na, ze względu na prędkość cięcia to nie bardzo. Nie, to nie jest duża różnica. I prawdopodobnie na tym będę tę pilarkę używał. Także tyle, co Wam dzisiaj chciałem pokazać. Piszcie w komentarzach, co myślicie. A ja na dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.